A więc jak sami pewnie widzicie po miniaturze, no mamy wam po prostu do przekazania informacje. Stwierdziliśmy, że musimy się tym z wami podzielić i po prostu wypada tak zrobić. To koniec. To, to koniec przerwy. Prima Aprilis był co prawda już dawno temu, ale akurat wtedy nas za bardzo nie było, więc jest to teraz, kończy się przerwa, zaczynamy publikowanie regularne, a więcej o tym opowie wam już Kuba. Dajcie znać w komentarzach, jeśli udało nam się was złapać.
Cześć, z tej strony Bricksphere. Witamy Was z powrotem na kanale i przepraszamy bardzo, że nas tak długo nie było. Mieliśmy trochę roboty, yy, mieliśmy matury, ja miałem matury i na szczęście już za niedługo się one kończą, więc będziemy mieli czas na nagrywanie nowego kontentu. Piszcie nam, co byście chcieli zobaczyć na naszym kanale po takiej prze- długiej przerwie. Weszło ostatnio kilka nowości w świecie LEGO, więc będą się pojawiać recenzje i będziemy też oczywiście kontynuować nasze serie sprzed naszej przerwy. Szczególnie chcieliśmy podziękować naszym widzom, którzy są również na naszym kanale Discordowym. Dzięki nim nasz kanał dalej żyje, więc dziękujemy Wam bardzo za pozostawanie aktywnymi. Już za niedługo pojawią się nowe filmy na kanale, więc bądźcie czujni, sprawdzajcie nowości i do zobaczenia i do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!
Think you and my friends.